Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji wody toaletowej Playboy Play It Wild. Zapraszam do oglądania. Playboy Play It Wild to orientalno-waniliowe perfumy dla mężczyzn. Zostały one wydane w dwa tysiące piętnastym roku. Twórcą kompozycji zapachowej jest Juliette. Nutami głowy są gałka muszkatołowa, grejpfrut i cytryna. Nutami serca są cynamon, ciemna czekolada, ananas i jagoda. Nutami bazy są skóra, bursztyn i fasola tonka. Dobrze, to teraz takich informacji wstępnych. Perfumy te zamówiłem dla mojego kolegi na urodziny. Ale jako iż miałem kod rabatowy na Notino z okazji Dnia Singla, to postanowiłem, że zamówię i dla siebie. Kolega oczywiście zadowolony. Z informacji wstępnych, czy taka szybka recenzja, jak ktoś na przykład nie ma czasu obejrzeć. Zapach lubię. Yy, na porę roku najlepsze będzie na jesień, no ewentualnie na zimę, chociaż moim zdaniem bardziej na jesień. Zarówno na co dzień, jak i na specjalne okazje, na dzień, jak i na wieczór. Projekcja jest naprawdę dobra. Przez pierwsze trzy godziny czuć je bardzo wyraźnie od osoby, która ich użyła. Jak przejdziemy, to nie będzie problemu, żeby ich wyczuć. Nie jest to jednak jakieś potężne monstrum, jakiś killer. Jak na przykład Job. To, ale dobrze je czuć. Później już idą coraz bardziej do skóry. I generalnie czuć się tak przez osiem godzin. Także tak dla innych, w sensie. Już co prawda oczywiście blisko skórnie po, po kilku godzinach. Ym, ale mimo wszystko, jak już po jedenastu i pół godzinach yy, zalałem się gorącą wodą, no wiadomo, jak prysznic brałem, no to wtedy jeszcze mi się przypomniały. Jeszcze było je czuć. Ale taką granicą tutaj będzie osiem godzin. Co i tak jest naprawdę nieźle, jeśli chodzi o y, perfumy za tak niewielkie pieniądze. No to płeć to będzie tutaj mężczyzna, moim zdaniem. Raczej nie dedykowałem tego perfum kobietom. A jakość w stosunku do ceny jest y, dobra. Wiecie, co wam powiem? Takim moim małym marzeniem jest posiadanie wszystkich zapachów linii Playboya. Poza King of the Game oraz y, V I P Story. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam na grupę na Facebooku Wypachnieni. Przez pierwsze piętnaście minut zapach jest nie do zniesienia. Uderza nas ta syntetyczność, która y, męczy po prostu otoczenie, duszący jest zapach i w ogóle. Jednak później y, zapach robi się przyjemniejszy dla otoczenia i naprawdę powiem wam, że ładny. Jak już tylko wszedłem do cioci i do babci, to już od razu y, jakie ładne perfumy, o.
Generalnie niektórzy się nawet pytają, co to takiego i się dziwią, że coś takiego może tak ładnie pachnieć. Więc jak już zniesiecie to otwarcie, to już później naprawdę wam się będzie go przyjemnie nosiło. Lubię nosić te perfumy, o, tak wam powiem. Te perfumy mają swój klimat. Są one nawet dosyć takie troszeczkę ciężkawe, bym powiedział, w odbiorze. Dosyć takie poważniejsze, aczkolwiek słodkie są. Są one bardzo słodkie. Czuć jednak, że mają swój charakter.
Wydaje mi się, że to dzięki tej jagodzie, która gra tutaj niemałą rolę i naprawdę fajnie dopełnia tą kompozycję.
Gdyby na przykład jakiś Dior y, zrobił takie perfumy, oczywiście używając lepszych składników i sprzedał za trzy stówy, to byłby moim zdaniem bestseller. Y, jednak po prostu, no nie spodziewajmy się y, jakichś, y, jakiegoś szału po perfumach za dwadzieścia złotych. Y, zaczynając poza tym, że one mają naprawdę niezłe parametry i zapach podoba się kobietom. Jak dla mnie jest to takie połączenie trochę y, dwóch Playboyów. Playboya V I P i Playboya Generation. Tak więc podsumowując, na plus dobre parametry, na minus yy, nieco syntetyczność składników. Moja ogólna ocena to czwórka. Zapach generalnie nie trafia dokładnie w mój gust, ale mimo wszystko nie widzę problemów, żeby je zakładać na co dzień, żeby, żeby mógł je nosić. Sami zresztą yy, zobaczcie, bo za tą cenę myślę, że i tak warto. Dziękuję za oglądanie, do widzenia.